Nawet więcej, sześć typa.
Poty. Bandaże. Zajebiście, tu nic nie ma do, do strzelania. Leży typo. Leży drugi.
No ja nawet też powaliłem. To nie jestem tam.
Leży trzeci.
Dobrze.
Sztos, że nie trafiłem. Leży czwarty.
A co robi? Jak coś, ja jestem fotelem. Ty tam w tym krzaku.
Nie chcę.
Masz.
O, git. Masz ammo do pompy jeszcze?
No, mogę ci jedno rzucić.
No to rzuć. Przynajmniej załaduję sobie do fulla.
Bo ja nie mam życia rozładowania też.
Tu jeszcze ktoś powinien być, bo zabiłem typa na tym. Znaczy, wylądował gościu na...
Nie, jednego zabiłem.
O Jezus, naprawdę to jest ta broń? Myślałem, że to ta druga. Okej, małe. No tak, ale mamy pięć fragów, a ja mam cztery. Więc jeszcze gdzieś powinien być jeden koleś. Tak mi się wydaje.
No nie wiadomo, może ktoś grał solo. Znaczy mój był powalony. Musiałem go dobić, ale to jakoś.
Czekaj, bo muszę poprzeszukiwać te pojemniki z żarciem.
To przeszukiwuj. Przeszuk.
Jeszcze cztery muszę. Najwięcej ich tu jest właśnie w tym hotelu.
Jeszcze dwa. Jeszcze jeden potrzebuję. Ała. Do ciebie?
Dach. Do ciebie.
Serio? Gdzie on jest? Aha.
Już go nie ma.
Pompę sobie wziąłem. Kurde, jeszcze jeden po... O, dobra, mam.
Siadaj.
Czekaj, idę z gościem pogadać, może ma jakiegoś questa.
Nic nie ma ciekawego.
Ten, może mi coś rzuci fajnego. No, małe poty mi rzucił. O, weź się przesiądź. Czekaj. No, nic. Bo muszę sześćdziesiąt pięć ten, sześćdziesiąt pięć prędkość na, na szosie zrobić. No i już. Ale żeś zatankował. Ej, ktoś tu strzela. A ty jest...
No bo ja się biję.
Aha, ty wysiadłeś! Kiedy ty kurwa wysiadłeś?
No. Dobra. Czekaj.
Jeden ma sześćdziesiąt mniej. Browcy wzięli. Na dole drugi.
Nie mam maców. Tu jest. Tu. Nice. Kurde, ja nawet nie zauważyłem, kiedy ty wysiadłeś, nie? Serio. Tylko gorzej, jak ktoś teraz przyjdzie, bo ja nie mam maców w ogóle.
Mogę ci dać, jak chcesz teraz.
No, rzuć trochę. Dzięki.
Strefa.
Chodź po mapę, bo jest obok zaraz. Kogo ty strzelasz?
Do kurczaka. Kurczaki gryzą, więc uważaj. No jest no serio.
Chodź po skarb, bo jest tu zaraz.
Nie idę, idę.
Ja sobie przy okazji idąc po to zbiorę drewno trochę. Gościu Spidermanem leci. Restartować będzie. Restartuje. Leży.
Dobrze.
<laughs> Ale miał pecha, nie? A i koronę mieli. Chłop, jakie miał itemy, gościu.
Strefa.
Ta. A ja do strefy idę, nie?
Nie, Spidermana.
No nie mam.
Właśnie w tym problem, że nie mam.
Już masz.
O, git. Masz miejsce jakieś na poty?
Nie. Mam pizzę.
To weź te poty zamiast tej pizzy.
Pizza jest lepsza.
No chłopie, sześć małych potek.
No, a kawałki pizzy dają H P i kewa.
Ta? O, nawet nie wiedziałem.
No tak. Jesz jeden kawałek pizzy, daje ci daje H P i kewa.
No kurwa, jak to się nie złapało. Przecież był znacznik. Zostaw tego biednego kurczaka.
Fioletowy był. Chciałem.
I kruka. O, ten ziomeczek fajny był, bo miał full maców. Ej, właśnie, bo tu jest gdzieś ten. Yy, można zebrać questa jeszcze z tymi dowódcami tam jakimiś czegoś tam. To gdzieś tu obok jest. No, tylko właśnie chyba tornado na nich wjechało. Tak.
Wiem, co sobie myślisz. Ach, wielki, potężny naukowcu, dlaczego nie zrobiłeś nic z tymi wszędobylskimi wiertlami?
Typu go znaczyło.
Cóż, były za małe, by spowodować nasze zaburzenia sejsmiczne. Ale teraz sprawy tektonicznie się
Leciał do tornada.
Nie słyszycie, bo mi gada ten.
skomplikowały. Dlatego musisz je zniszczyć dla dobra wyspy.
Od questa. Teraz się będę słyszał, no.
Typy.
O, jednak nie.
Czterordzeniowy silnik plazmowy? Co to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok?
Jeszcze coś pierdoli.
Typ. Ma biało.
No tylko kurwa nie widziałem. Dostał dwadzieścia jeszcze też na biało.
Gdzie jest?
Nie wiem, launchpada daje. Nie respi kogoś? Nie. Na mnie. Ten na dole leży. Leży ten też. Zrespili kogoś.
No tak.
Idę po lód z tego na dole. Chłop trzy heady wyrwał, nie? I już leżał.
Leci ziomek. Dwóch leci. Dawaj za nimi.
Kolejny Spider-Man złapał. Słuchajcie, za nimi zginiemy jak nic.
Na kanion polecieli. Na mnie. Leży jeden. Wyszedłem z jego kwadratu, gdzie on był i zamknąłem go. Za ile będziesz?
Leży.
No i git. Mam browca.
No ja mam full H P.
Sztos. Mam full maców, nie?
Dobra, w końcu. Miałem mówienie na przycisk, ja też mam full maców. Mama mi do pokoju wbiła i przypał był. Nie, no w sumie nie jest tak źle. Teraz wygramy może.
No i już po grze.
No, to yy, żartowałem, przegramy to jak nic.
Duża pota.
No ale mam pizzę. O, łamie palec boli coś. I to niedobrze, bo to jeszcze ten, którym mam na shifta.
Ja wezmę tą dużą potę, bo mam jednego browca tylko.
Dobra, weź strefa, więc uważaj.
No.
O, typy! O!
Gdzie?
Tu. Boksują się i typy na nich spamią. O, teraz za mnie spamią.
Gdzieś z prawej strony wylądowałem od nich.
Leży jeden! U!
Nice.
Maców nie ma typ.
Ta, widzę.
Leży.
Nice. O kurwa, snajpa z lewej.
Leci typ.
Twoja lewa.
Typ leci na spadem. I na tobie typ jest. Dostał dwadzieścia jeden. Gdzie moja lewa? A widzę go.
No tu był.
E, obydwu jest jeden krak. Oni są słabi, ja... Leżą, zabili ich.
O kurwa, gość ma dwa H P, nie? Takiego mu laserka sprzedałem.
Gdzie są w ogóle?
Tu.
Jeden jest tu na blisko.
Biało ma ten ziomek twój.
Leży kolejny.
Ten tutaj, co oznaczałeś, ma biało.
Dobra, to ja go ruszyję. Leży.
Nice. Dwóch na dwóch.
No to...
Widzę ich, są tam i są obici. O kurwa, zajebałem mu podłogę.
Pizzę.
Oni się leczą tym, tym, tym pierdolnikiem, tym.
Ja potem typy. Dobra. Ciul, do strefy chodź. W strefie ich zniszczymy. Tu się pa, bierzesz metal. Robisz tak. Na nich czekasz.
No, przelatujesz pod tym, kurwa, zamiast na górę. <laughs>
Chyba rozwaliłem twoją nić, mam takie wrażenie małe. Też niszczysz.
Po prawej oni są, uważaj.
Gdzie?
No, z prawej są. Zaraz ci zaznaczę. Za tym budynkiem biegną.
Ta?
No. Przy strefie samej, przy drzewie, nie widzisz?
A no ja widzę, widzę, widzę.
No.
Tak.
Biało ma.
Ta. Dobra, no.
Daj tą pizzę.
Y, y. Masz.
Biało ma znowu. Dobra, opierdoliłem. Gdzie oni tam zapierdalają? Ej, powalił się jeden, ty.
Nie. Co za pan.
Musiała go strefa dojechać.
Tak, tak, minus sto dziewięćdziesiąt. No chyba ci coś boli, typie.
Gdzie on jest?
Dobra, łatwo.
O. No i git.
No i idealne zakończenie streama.
Piękna wygrana na koniec streamka. Dziesiąta. Pokazuje mi na tym.
Ja nie wiem, killi, łe, jedenaście. Nie było źle.
A ja nawet nie wiem, ile miałem. Zaraz zobaczę. Ja miałem osiem, a ty?
No jedenaście.
Co? Jak to?
No bo ja zabijam dużo.
A, no. Ksujesz.
<laughs>
<laughs> No to git.
No.